Teściowa zaś Szymona leżała w gorączce. Zaraz powiedzieli mu o niej. On podszedł i podniósł ją, ująwszy za rękę, a opuściła ją gorączka i usługiwała im. Z nastaniem wieczora, gdy słońce zaszło, przynosili do niego wszystkich chorych i opętanych i całe miasto zebrało się u drzwi. Uzdrowił wielu dotkniętych rozmaitymi chorobami i wiele złych duchów wyrzucił, lecz nie pozwalał złym duchom mówić, ponieważ go znały. Nad ranem, kiedy jeszcze było ciemno, wstał, wyszedł i udał się na miejsce pustynne i tam się modlił. Pośpieszył za nim Szymon z towarzyszami, a gdy go znaleźli, powiedzieli mu: wszyscy cię szukają. Lecz on rzekł do nich: pójdźmy gdzie indziej, do sąsiednich miejscowości, abym i tam mógł nauczać, bo po to wyszedłem. I chodził po całej Galilei, nauczając w ich synagogach i wyrzucając złe duchy. Słyszymy dzisiaj słowo, które Pan Bóg daje dzisiaj na nasze życie. Ostatnio słyszałem taki komentarz do tej Ewangelii, w której ktoś mówił, że to słowo pokazuje, że najpierw trzeba człowiekowi zabezpieczyć jego podstawowe potrzeby, nie? To znaczy zdrowie, chleb, budować szkoły, szpitale, bo kiedy będzie zdrowy, wtedy będzie i będzie miał te wszystkie swoje potrzeby zaopiekowane, to wtedy będzie gotowy słuchać. I myślę, że to jest takie słowo, które bardzo dobrze się słucha, no nie? Bo życzenia, jakie sobie składamy, to zazwyczaj jest zdrówka, pieniążków, żeby nie mieć problemów, żeby to był szczęśliwy rok, to znaczy, żeby nie mieć żadnych kłopotów, żeby mieć święty spokój, żebyśmy mieli co jeść, żeby nas nic nie bolało. I to jest takie słowo, które gdzieś łatwo nam jest zrozumieć, ale myślę, że to jest fatalny błąd. To jest błąd o fatalnych skutkach.
Bo dzisiaj słowo dzisiaj pokazuje i uobecnia się i pokazuje, że to jest prawda o nas. Że o tym myślimy. Myślimy o tym, żeby swoje modlitwy odmówić. Co tam Pan Bóg mówi, nie? Co tam jest to? Ważne, żebym ja się pomodlił. Ja się pomodlę, jestem zadowolony, szczęśliwy, odmówiłem moje modlitwy. A że Bóg mówi, co mnie obchodzi, że Bóg mówi? Nie chodzi o to, co Bóg mówi, ważne jest, co ja mówię. Nieważne, czego Bóg ode mnie żąda, czy do czego mnie wzywa, jaką drogę przede mną otwiera. Ważne jest, żebym ja miał poczucie spełnionego obowiązku, żebym ja wobec Pana Boga czuł się w porządku, że Pan Bóg nie może mi nic zarzucić. Ważne jest, żebym był zdrowy, żebym miał co jeść, żebym miał święty spokój i Pan Bóg do tego ma mi służyć. Widzimy Chrystusa, który jest proszony o to, żeby uzdrowić. I to jest, myślę, to takie słowo, które przychodzi. O co prosimy Pana Boga? Na czym nam zależy? Najpierw Piotr prosi, żeby uzdrowił teściową i mówią, że większym cudem jest nie to, że Pan Bóg uzdrowił, ale że ona potem uzdrowiona była gotowa służyć, nie? Teściowa, która służy. To jest to. Nie ma pretensji, tylko służy. Myślę, że to jest dobre słowo, ale potem przynoszą mu wszystkich chorych w okolicy. I Chrystus w pewnym momencie oddala się na osobność, modli się i kiedy go znajdują i mówią, zobacz, cały tłum czeka na ciebie, jest tylu ludzi, którzy mają swoje potrzeby, nie mają co włożyć do garnka, mają problemy z dziećmi, mają problemy ze zdrowiem, cierpią. Zobacz, tu cały tłum czeka. Chrystus mówi, idziemy gdzie indziej, bo ja wyszedłem po to, żeby głosić słowo. Nie wyszedłem po to, żeby uzdrawiać, nie wyszedłem po to, żeby zapełnić brzuchy ludziom. Pamiętacie tą Ewangelię, kiedy Chrystus rozmnaża chleb na pustyni, chcą go obwołać królem. Wow, no taki król, który potrafi zabezpieczyć potrzeby, to jest król. To fajnie mieć takiego króla. Chrystus natychmiast stamtąd odchodzi, bo nie Chrystus nie przyszedł po to. Czasami sobie myślę, że gdyby rzeczywiście Chrystus przyszedł po to, żeby uzdrawiać, to Chrystus jest bankrutem. Ilu ludzi umiera, małe dzieci umierają. A nawet jeżeli doświadczamy jakiegoś uzdrowienia, to potem na końcu i tak umieramy. Głupio jest umrzeć zdrowym, nie? Nikt nie umiera zdrowym.
Przychodzi pewien moment, to znaczy nie żyjemy tu wiecznie, a my mamy takie ciągłe taką pokusę, że chcemy tutaj żyć wiecznie, chcemy tutaj zbudować raj. Wszystkie ideologie, wszystkie filozofie temu służą, żeby tutaj zbudować raj. I to jest tak naprawdę to kłamstwo nieprzyjaciela. Słowo mówi, że Chrystus przyszedł, głosił Ewangelię we wszystkich synagogach i uwalniał, wyrzucając złego ducha. To jest ta pierwsza potrzeba, żeby Pan Bóg poprzez swoje słowo uwolnił nas, wyrzucił złego ducha w nas, bo zły duch ma w nas przyczółek. Pomyślcie, ile razy mamy pretensje do Pana Boga, że nie daje nam zdrowia, że starość Panu Bogu nie wyszła, że nie mamy co włożyć do garnka, że są problemy. Ile, bo myślimy sobie, że najważniejsza rzecz to jest być zdrowym, mieć dwie ręce, dwoje oczu, móc słyszeć, nie mieć problemów. A najważniejszy nasz problem jest taki, żeby wejść w relację z Bogiem, z naszym Ojcem, żeby życie Jego przyszło do nas. Życie, które daje Bóg i którego pragnie nam dać, jest życiem wiecznym. Nie jest życiem tylko tutaj, na te 5 minut, które mamy na ziemi. Możemy tu żyć nawet 90 lat. Będziecie zadowoleni, jak umrzecie mając 90 lat? Pomyślimy sobie, a może 91? Jak będziemy mieli 91, będziemy myśleli, a może 102? Jak będziemy mieli 102, myślimy, a może jeszcze jeden dzień dłużej. Nigdy nie będziemy syci tego życia tutaj na ziemi. I to jest ta pokusa, żeby tu żyć wiecznie. Ale tu nie jesteśmy powołani, żeby żyć wiecznie. Jesteśmy powołani do życia wiecznego, które zaczyna się już tu, kiedy człowiek może po prostu żyć. Dlaczego? Bo mu życie płynie od Boga. Bo wie, że Bóg go kocha. I może przechodzić przez różne wydarzenia. Może być chory, może nie mieć co jeść, może mieć problemy, może mieć zmagania, może mieć walki, ale jest syty życia. I wtedy może, kiedy odchodzi, powiedzieć: Panie, teraz weź moje życie, jestem gotowy. Jestem syty mojego życia. Myślę, że to jest ogromna pokusa, którą mamy w Kościele również. To jest ogromna pokusa, żeby myśleć, że Kościół jest od tego, żeby zakładać szkoły, zakładać szpitale, żeby walczyć o dobrobyt ludzi, żeby walczyć nie wiadomo o co. Niektórzy nawet mówią, Kościół jeszcze do czegoś jest przydatny, bo popatrz, jeszcze ma szpitale, siostry zakonne prowadzą domy opieki dla starców. Kościół jeszcze do czegoś się przydaje na tym świecie, ale Kościół do tego się nie przydaje. Nie po to Chrystus umarł i zmartwychwstał, żeby dać nam jeden dzień dłużej tu na ziemi. On przyszedł, żebyśmy żyli wiecznie, już tu żyli wiecznie.
Żebyśmy byli spragnieni bliskości Boga. Ale żeby to było możliwe, to co musimy robić, to musimy zacząć słuchać słowa. Przestać mówić do Boga wreszcie. Ja myślę, że to jest ogromna pokusa, którą mamy. Zagadać Pana Boga na śmierć. Robić nowenny. Mam nadzieję, że mnie dobrze rozumiecie. Nic przeciwko nowennom, nic przeciwko modlitwom. Tylko jeżeli Chrystus mówi, nie bądźcie gadatliwi jak poganie, którzy się modlą i modlą i modlą, żeby ubezwłasnowolnić Pana Boga, żeby czuł się związany naszymi modlitwami i nie mógł już nic innego zrobić, tylko spełnić nasze życzenia. Ale jeżeli to spełnienie naszego życzenia spowoduje katastrofę naszego życia, Bóg nigdy nie spełni naszego życzenia. I możemy być gadatliwi jak poganie, mieć nowenny pompejańskie 50 tysięcy razy dziennie. I możemy robić różne rzeczy. Jest ogromna pokusa zagadać Pana Boga na śmierć. I myślę, że to jest też problem nasz, że nigdy nie nauczyliśmy się słuchać tego, co Bóg mówi do nas. Dlatego, że Mu nigdy nie dajemy szansy mówić do nas. Jesteśmy tak niecierpliwi, żeby On spełnił nasze oczekiwania, że nie interesuje nas to, co On do nas mówi, do czego nas wzywa, do czego nas zaprasza. Że nie nawiązaliśmy osobistej relacji z Bogiem. Może to jest problem między innymi naszych dzieci, dlaczego ich tutaj nie ma. Bo powiedzieliśmy im, co mają robić, przedstawiliśmy im karykaturę Pana Boga, który wymaga, że chrześcijaństwo to jest kodeks zachowania, to jest jakiś światopogląd, to jest cała liczba dogmatów, których w ogóle nikt nie rozumie. Moglibyśmy zrobić szybko taki quiz. <laughs> Mówimy, wyznajemy wiarę i mówimy słowa. Może to jest właśnie taki problem, że nie wprowadziliśmy nasze dzieci w relację z Bogiem. Nie nauczyliśmy ich słuchać tego, co Bóg mówi do nich. Nauczyliśmy ich modlitw, nauczyliśmy ich mówić, zagadywać Pana Boga. A Pan Bóg nie jest supermarketem, w którym możesz sobie wybierać, co masz. Myślę, czasami Kościół jest widziany jako taki supermarket. Szpital, żebym był zdrowy, zakład pogrzebowy, żeby mnie ktoś pochował. Kościół jest od czegoś innego, żeby głosić Słowo Boga.